Witam Was, tutaj PKM. A to są top 3 serie, które powinny mieć MOBĘ. Biorę pod uwagę serie, które mają bogaty zbiór zbalansowanych postaci. Zaczynajmy. Miejsce trzecie. Gwiezdne Wojny. Cóż, chyba nie muszę mówić, ile postaci ma to uniwersum. Oczywiście wiele z nich nie jest sobie równych. Jednak twórcy w tym przypadku mieliby taki duży wybór, że mogliby użyć tylko małej części bohaterów, a gracze nadal mieliby z czego wybierać. Miejsce drugie. Bionicle. Nie wybrałem tej serii z czystej nostalgii. Toa oraz inne postacie po prostu idealnie pasują do moby. Toa byli sobie równi, a swoimi zdolnościami się uzupełniali. Jest to nawet jeden z głównych wątków drugiego filmu. Podobnie zresztą było z ich przeciwnikami. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, rzut okiem na miejsca honorowe, czyli serie, które się nie dostały, ale zasługują na wyróżnienie. Miejsce pierwsze. Might and Magic. Ta seria ma wiele postaci, problem jest w tym, że nie są sobie równe. Zamiast jednak próbować je zbalansować, twórcy mogliby to wykorzystać i stworzyć dość niekonwencjonalną mobę. Na pewno przydałby się taki powiew świeżości, ponieważ większość z nich bazuje na formule League of Legends i Doty. Dlatego więc Might and Magic zajmuje pierwsze miejsce na tej liście. Za swój potencjał. Gdyby taka gra powstała, mogłaby odmienić cały gatunek. No dobra, może to trochę za dużo powiedziane. Jednak jeżeli chodzi o design postaci, cóż, pod tym względem byłaby dla mnie najlepsza. Spośród gier MOBA, oczywiście. Dzięki za oglądanie, mówił PKM. Zobaczcie też moje inne top listy. Na razie.